Ej, stary, zrobiła się noc.
Co jest?
O co chodzi?
Czym jest ciemno?
Ej, stary. Ej, zaczęło padać!
Co jest?
Dlaczego go wypuściliście?
Stary, gdzie on zniknął?
Nie mam pojęcia, ale widziałeś, tu był Herobrine.
Co tutaj robił Herobrine?
Ej, to była poryta sytuacja, autentycznie.
Nie ogarniam, tym bardziej, słuchaj, że drabina jeszcze nam zniknęła.
Ja
Nie mamy wyjścia, mordo.
się zaczynam bać i to tak poważnie, stary. W sensie...
Bo o ile jeszcze zielonego Steve'a raz spotkaliśmy na Ferajnie, to Herobrine to już jest delikatna przesada.
No tak.
Swoją drogą, słuchajcie, możecie zostawić teraz taką łapeczkę w górę.
No...
Jak zostawicie łapeczkę w górę
I subskrypcja.
i subskrypcję, to będzie nam po prostu miło, a jak nie, to będzie nam przykro. Także postawiajcie.
Widzisz, smutno się zrobiło, nagle się zgasło słońce, bo nie daliście suba.
<laughs> Tak, dokładnie.
Teraz daliście. O nie, ej, ktoś nie dał.
Dobra, wyjdźmy stąd, stary, bo chyba nie chcę tutaj dłużej siedzieć.
No, a to dasz bloki jakieś, coś?
Czekaj, może bym zrobił drabinkę od razu, wiesz? Dam radę.
A, ty to świr jesteś. W sensie będziesz naprawiał mu domek?
Troszkę tak, troszkę tak. Tak, bo jestem ten.
Ej, ale co ty, ale dobra, okej, wszystko spoko.
Jestem inżynierem.
Wszystko spoko, stary, ale ogarnij ten telefon, co?
Spoko.
Bo jest sytuacja jest zbyt poważna.
To nie mój. Stary, a co jeżeli to jest zielonego Steve'a?
Ej, nie wiem, ale taki dźwięk w Minecrafcie nieprzyjemny się zrobił, stary.
<laughs>
Słyszysz?
Troszkę może być, mordo.
Ej, stary, mam ciarki.
Dobra, byśmy musieli wejść jakoś do góry.
Mam dziarki, stary, czaisz?
Dobra.
Zrobiłem sobie dziarki w Minecraft.
Dziarki?
Nie, żart.
Dobra, dawaj, wychodzimy stąd, bo nie ma co tutaj w ogóle siedzieć.
No nie, stary, ej, musimy stąd uciekać.
O, jeny.
O, pa, ile jagódek!
Wow, a skąd te jagódki się tutaj wzięły? Niesamowite.
Ja nie mam pojęcia.
Dobrze. Wiesz co?
Gdzie my idziemy w ogóle? Co my chcemy robić?
Nie wiem, jakby jestem strasznie wybity z rytmu, mistrzu.
Ej, bo ja jestem skołowany strasznie w ogóle.
No, ja tak samo i...
Widziałem, no to jest podejrzane, stary.
Po prostu może chodźmy do nas, chodźmy na Ferajnę, tam będzie czuł się troszkę bezpiecznie, mi się wydaje.
Ja myślę... Tak, stary, myślisz? No, znaczy na pewno będziemy się czuć bezpiecznie.
No pewnie, że tak.
Ty masz chociaż dom, ja go nie mam, więc wiesz, stary.
No, bo ty jesteś homeless. Kurczę.
A mogę, stary, u ciebie przenocować?
Tak, możesz.
Okej, a masz podwójne łóżko?
Możesz u mnie zostać. Nie, mam pojedyncze, ja w ogóle nie mam łóżka, też się dostałem kiedyś, wiesz?
A, to ja ci łóżko, to ja ci ogarnę, stary, podwójne nawet, stary.
<laughs>
To będziemy tak, no, stary, będziemy, fajnie będzie się spało, stary.
Uuu, dasz radę? O kurcze. Ja pierdzielę. Dobrze, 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 może być.
Dobry pomysł, czy nie? Dobrze? Git, spoko, sto.
Tak. Ja zawsze chciałem mieć drugie łóżko, wiesz?
Tak? A, no tak, w sumie.
Nie wiem, czy chciałem mieć na tym łóżku innego gościa, ale...
No, ty, no, chciałeś.
Ej, co to w ogóle?
O nie, ej, prawie spadłem, lol.
Co to jest?
Nie mam pojęcia, ej, ale to jest podejrzane trochę, nie?
To jakieś znaki w zbożu, nie? W ogóle co jest?
Ej, stary, <laughs> trochę tak to wygląda. Tak jakby jakiś bloków, stary...
O co chodzi?
Ej, serio, o co tu chodzi?
Po prostu zniknęły te bloki.
Bo to jest tak wycięte, no, ej, stary, to jest podejrzane.
No typowo. Ja nie wiem, co się tutaj dzieje. I tak coraz bardziej już zaczynam się tutaj gubić.
Trochę. No, ja też, stary. A tu jest nowy budynek w ogóle na Ferajnie, patrz, widzisz?
Ja jeszcze nie widzę. A, nie, nie widzę.
No to otwórz oczy.
A tu! Ojej, spojrzałem w ogóle w tą stronę. Ej, co to było?
A, no bo taki... To ja.
Co?
Ja tak zrobiłem, tak o zrobiłem.
Kotem?
No.
Ale się zdenerwowałem aż.
Zdenerwowałeś się?
No przestraszyłem się, mówię, przecież ja nie mam kota.
A lubisz drzem? A.
<laughs> Mówię, jakiś kot przyszedł i mi się włamał.
Koty są spoko. Cześć.
Okej, a to jest bank dobroci.
To jest stary... Ta.
Aha, to jest przerobione przez chłopaków.
Ta, no. Oni to jednak mają głowę na karku, co?
Oni to mają kark na głowie. Faktycznie. Tak.
Stary...
No.
Cześć.
Ej, a gdzie ty tak w zasadzie mieszkasz w tym momencie?
No tutaj. Patrz, patrz, pokażę ci. Pokazać ci moją dziurę?
No właśnie tak się zastanawiam, gdzie ty mieszkasz, bo tu nic nie zostało.
Pokażę ci moją dziurę, stary. Ej, ktoś ją zakopał, co jest? To jest moja dziura, stary.
Wow. Wow, wow, wow.
Chcesz wejść? Zapraszam. Ja tu mam nadmilusia, stary.
Ale to jest... No widzę, bo można przyłożyć głową, można sobie nogi połamać, fajnie.
O, mam, stary, mam nadprzyjaciela, nazywa się Zbyszek.
Fajnie. A to jest fontanna nawet?
To jest Zbyszek, stary, nie?
Nie ma z nami Krzyśka!
Zbychu! Zbychu, co tam?
<laughs> Dobra, chodź idziemy, nie chcę siedzieć u ciebie pod ziemią.
Pokiwaj głową, jak jest okej. Ej, pokiwał głową, jest okej, stary.
Tak? To się cieszę.
No, wszystko mu w porządku. Ej, zostaw to.
To kozacko, to kozacko.
Nie, nie, nie musisz tego zakopywać.
Nie?
Nie, nie rób tego.
<laughs> Dobra.
<laughs> Jaki psychol! Ej, dlaczego to zrobiłeś?
Jakie zło, dobrze, bardzo dobrze ci tak. Żeby ci poszło w pięty.
To jest...
Dobra, chodź do mnie.
Ej, ja nie lubię pięt.
Bo nie byłem dawno u siebie generalnie, wiesz? Nie wiem, czy coś się po prostu nie pozmieniało u mnie w domu.
Ja wolę kostki. Ja myślę, stary, że twojego domu nie ma, stary.
Dlaczego miałoby go nie być?
Stary, nie wiem, tak po prostu se powiedziałem. <laughs> Nie wiem, dalej jestem skołowany, stary.
Aha, <laughs> to dzięki.
Widzieliśmy Herobrine'a, to było podejrzane trochę.
No, nie do końca ogarniam, o co tutaj chodzi, tym bardziej, wiesz.
Stary, zielony Steve i Herobrine. Stary, czemu ty masz głowę zielonego Steve'a koło chaty? To jest podejrzane już w ogóle, jeszcze najbardziej, stary.
Ale ja wiesz, że do tej pory nie dowiedziałem się, kto ją wybudował?
Stary, ja na twoim miejscu bym już ją dawno zniszczył.
Ale ja z niej korzystam.
A, okej.
To też jest moja.
Wow, stary, co się tu stało? <laughs> Co jest?
Co jest?
Ej, masz jakiegoś trolla ktoś ci zrobił, stary.
Ej, no co jest?
Masa łódek, sztos. Ej, fajny troll w sumie.
Czemu mam łódki?
Szczerze, stary, podoba mi się ten troll. Taki przemyślany był.
Enzzi, to masz ode mnie pandzie. Przepraszam, Julię, o. Ale fajnie.
Ej, stary.
A wiesz, co jej zrobiłem za to, że mi zabija pandę?
Zabiłeś ją.
Nie, zrobiłem jej tabliczkę i napisałem, że jest mi przykro.
A, już myślałem. A, okej.
Najgorzej.
No, w sumie tak, no, trochę tak.
<laughs> Dobra, weź te łódki mnie stąd.
Ale co to ja Jerzym dawał?
Przyszedłeś do mnie, to je zabierz, no.
<laughs> Panie, proszę, proszę tak nie ten, co?
Jeździłeś na niej przed chwilą. Ej, to u mnie w domu jeszcze chodzi ten koleś, co sprzedaje rzeczy. Co jest?
Ja myślałem, że Zbyszek, stary. Myślałem, że Zbyszek nas śledzi.
Jak Zbyszek? Nie, to jest mój Zbyszek.
A, no dobra, okej. <laughs> Nie, serio, przez chwilę myślałem, że to jest Zbyszek.
<laughs> Ej, te łódki są tylko na dole, czy też u góry?
Już chciałem mu dać nagany, stary. No u góry są, właśnie je niszczę, stary, wszystkie.
No no. No więcej się nie dało, nie? Super, fajnie, ja lubię łódki.
Ej, stary, mam bardzo dużo łódek.
Tak? Ej, jakiś dziwny dźwięk słyszałem.
Stary, bo Zbyszek się spierdział pewnie.
Taki Nie, jakiś taki mroczny strasznie z Minecrafta wychodzi. Co jest?
O, ej, stary. Jak się wyrzuca itemy?
Nie wyrzuca się itemów.
Było kiedyś taki przycisk, że klikałeś na item i on wypadał od razu.
Jak masz za dużo itemów, to musisz zanieść je do piwnicy.
Ja nie mam piwnicy.
Masz piwnicę.
No w sumie mieszkam w piwnicy.
Nie masz domu, ale masz piwnicę.
Ej, stary, dawaj spalmy to.
Nie, to jest mój dom, spadaj.
Ale, a nie, bo to drewno masz w sumie to. Ale czemu sobie nie zrobiłeś jakiegoś śmietnika czy coś?
O, dobrze. <laughs> Faktycznie. Bo nie mam takiego śmietnika, będę musiał...
No i co, ja teraz będę przechodził, będę zbierał te głupie łódki.
Ale to możemy tędy pójść.
Boże! <laughs> Ja, co za typ! Ej, stary, a gdzie, co jest, gdzie?
<laughs> Życie ci się pokomplikowało, mordo.
Ej, ale coś ci się zmieniło w domu w sumie, czy nie?
Tutaj jestem. No, pan... Nie, w sumie chyba nie. No jest tam panda i tak dalej, wszystko w miarę spoko. Jest ogarnięte, także.
A, no to git, stary. No to o to chodziło, stary, chyba, nie? Czy nie?
Tak, może...
Ej, stary, zrobiła się noc.
Co jest?
O co chodzi?
Co jest? Czemu jest ciemno?
Ej, stary. Ej, zaczęło padać!
Co jest? A to jest creepy, mordo.
Ej, stary, zrobiła się noc. Zrobiła się noc i zaczęło padać.
Czekaj, ja chcę wejść do domu, do środka.
Ej, stary, ja się boję. Ej, to jest podejrzane. Dlaczego tak się zrobiło?
Nie wiem.
Ej, stary.
O co tutaj chodzi?
Mordo! Popatrz! Co jest?
Co on tu robi?
Ej, co jest?
No sobie drzwi otworzył!
Ej!
Dlaczego go wypuściliście?
Kogo?
Kogo?
Dlaczego go wypuściliście? Pytam, tak?
Nikogo nie wypuściliśmy.
Co jest?
Co jest? Ej, Enzzi! Ej, zaraz, spokojnie.
Kogo?
Emocje, oddychanie jest najważniejsze. Kogo wypuściliśmy? I o co ci chodzi?
Herobrine'a, tak? Dlaczego go wypuściliście?
To? Jak?
Ty!
Wy wiecie, co wy zrobiliście w ogóle?
Ale nie wypuściliśmy go, on sam zniknął.
Ale przecież my nie...
Wiecie, co wy zrobiliście w ogóle?
Co zrobiliśmy?
Zadam jeszcze raz pytanie. Wiecie, co zrobiliście?
No, weszliśmy tylko do twojego domu.
No, gratulacje. Macie oficjalnie, ja wam daję 48 godzin i macie go znaleźć.
Ale kogo?
Herobrine'a i macie go zamknąć z powrotem.
A co
Herobrine'a.
Nie zdajecie
jeżeli...
Ale wiesz, że to nie będzie...
sobie sprawy, co wy zrobiliście.
Ale ty wiesz, że to nie będzie takie łatwe, nie?
Ale mnie nie obchodzi, czy to będzie łatwe, czy to nie będzie łatwe.
Ja widziałem Herobrine'a tylko raz w życiu.
Super. No, po prostu genialnie. Wypuśćcie sobie go, jasne, niech sobie chodzi po ferajnie. Ja wam daję 48 godzin.
A co?
Macie go znaleźć, macie go złapać.
Ej, dobra, ale możesz schować miecz. Schowaj miecz, spokojnie. O. Ale dobra, a jak nie schowamy, jak nie znajdziemy Herobrine'a?
Ohoho, to się przekonacie. Wiecie, są piękną ferajnę? Chodźmy może tutaj, wyjdźmy sobie stąd. Zobaczcie tutaj
Co jest, mordo?
Okej, ej, stary,
na tą piękną
Ja się go boję.
idź pierwszy, idź pierwszy.
Chodź.
panoramę.
Ja też. No.
Fajnie by wyglądała w ogniu, co nie?
To jakby co wyglądało?
W ogniu by fajnie wyglądała, taka zniszczona cała.
Nie, totalnie nie, nie, nie.
Wyglądałaby super. Macie 48 godzin. To jest wszystko ode mnie. Dziękuję bardzo.
Aha. Enzzi. Co tu się właśnie...
Co tutaj się odwaliło?
Co się tu właśnie odwaliło, stary? I patrz, ej, stary. Nagle przestało padać i jest... Ej.
Ja nie czaję. Ja nie czaję.
Nie wiem.
Ej, ja idę do bunkru.
Stary, ja nie wiem, co mam powiedzieć.
Idziesz ze mną do bunkru? Chodźmy do bunkru, tam wszystko przegadamy, stary.
Stary, ja mam takie ciarki na ręku. Co jest?
Ej, stary, w sensie ja naprawdę nie wiem, o co chodzi. Przecież my nie wypuściliśmy żadnego Herobrine'a, stary.
No nie, ale to jest problem, bo myślę, że to zrobiliśmy.
Ej, what the fuck? W sensie, stary, ja go widziałem tylko przez sekundę w zasadzie.
Nie wiem, stary, jakby jestem tak skołowany tym, co się stało.
Ej, ja nie wiem. Ej, dobra. Mam 48 nie, to trzeba wejść do bunkru, stary, i na spokojnie pomyśleć.
A jak mamy go znaleźć? Stary, wielu ludzi próbowało znaleźć Herobrine'a na różne sposoby w Minecrafcie i...
No to jest dobre pytanie. Wielu ludzi uważa, że on nie istnieje, stary. O nie, co jest?
No właśnie.
Macie go znaleźć, a nie chować się w bunkrze.
Co jest? To nie jest bezpieczne miejsce!
Ej, nie, co jest?
Co?
Ej, przecież bunkier to był najbezpieczniejszy.
Stary.
Ej, nie, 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 stary.
No najwyraźniej nie jest.
Ej, teraz to się naprawdę, ej, nie. Chodźmy do Kosiego, stary, tam nas na pewno nie znajdzie.
Nie, stary, ale totalnie nie mam nawet...
Stary, ja wierzę, że...
Nie wiem, co mam nawet powiedzieć.
No stary, ja też nie.
Nie wiem, co tutaj się dzieje, stary. Nie mamy...
Ja nie wiem, stary, jak my znajdziemy Herobrine'a, przecież on jest, stary, niemożliwy do znalezienia.
No, też mi się tak wydaje. Chyba że wy, widzowie, wiecie, jak można znaleźć Herobrine'a, ale...
Stary... Właśnie, piszcie sposoby, to jest mega ważne.
Ojeny.
O, tu nas na pewno, stary, nie znajdzie.
Ej, ale aż mi się oddech przyspieszył. Co, wiesz co?
Trochę tak, ej, trochę porył głowę.
To jest chore.
Ej, w sensie, stary, jakoś, nie wiem, idziesz tu, o, idziesz.
Idę, idę.
Stary, ej, w ogóle ile kosz, jaki kosz, ej, znowu Zbyszek, co jest?
<laughs> Ej, Koszy jest mega bogaty, nie?
Ej, no, trochę, stary. Dobra, tu nas nie znajdzie, tu możemy na spokojnie porozmawiać, stary. Jak ty to widzisz, Enzzi? Co my mamy zrobić?
Ja naprawdę nie mam zielonego pojęcia, jak możemy go znaleźć, w sensie...
Oła, oła, co jest? Co jest? Daj woda! Daj wódę!
Czekaj, już, już biorę.
<laughs> Nie, to jest lawa! <laughs> Co jest? O nie, dobra, przestanę się zaraz palić.
<laughs> Ej, tak się zastanawiam, dlaczego ta lawa nie podpala deski, ale no nieważne. To trochę dziwne, nie?
O, trochę tak, no.
A jakby to nie było pochodni, to się podpali?
Nie wiem, stary, nie podpalaj lepiej nic.
Ej! Ej! Ej!
Dawaj, stary, szybko, dawaj tu pochodnie.
Co jest?
O. Ej, stary, ja nie wiedziałem, że to tak działa w ogóle w Minecrafcie.
Ja też nie. Ja też nie.
Ale dobra, to co robimy, stary, bo no trzeba znaleźć Herobrine'a, a mamy mało czasu.
Ja naprawdę nigdy w życiu nawet nie szukałem Herobrine'a. Nie wiem, jak to zrobić.
Zbyszek! Zbyszek, jak znaleźć Herobrine'a?
Zbyszek może też nie wiedzieć, stary. Zbyszek jest też tak samo skołowany jak my.
Zbyszek mnie zlewa, Zbyszek mnie zlewa.
Bo Zbyszek to mała Zuzia.
No bo...
Ojej, co jest?
A, co? A to Zbyszek to nie był Zbyszek?
No.
Okej, Zbyszek, nie spodziewałem się tego po tobie, naprawdę.
Jedyne, co możemy zrobić, to on zniknął, czyli musielibyśmy pochodzić, nie wiem, czy po domach, czy...
No. Ej, co ja znalazłem, stary?
Gdzie ty wlazłeś?
Patrz! Patrz, co ja znalazłem.
<gasps>
O co chodzi?
3 dni?
Stary!
Ja nie rozumiem.
Stary, ale...
Ej, nie, w sensie teraz, ej, naprawdę <laughs> jestem skołowany.
Co jest?
Ja nie wiem, o co chodzi, stary.
O, wyjdźmy stąd.
Nie, stary, opuśćmy najlepiej, stary, nie wiem, ja...
Ferajne w ogóle chyba, wiesz?
No, to jest dobry pomysł, stary.
Już kawałek. <laughs> Nie aż tak bardzo.
<laughs> Stary, ej, nie, no to jest przesada, co się dzieje.
Naprawdę, jakby...
Ja nie miałem, ej, nigdy takiej sytuacji nie miałem, stary.
Ja dosłownie nie wiem, co mam powiedzieć nawet. Ej, to nie ma wyjścia.
Ja myślę, że widzowie muszą... To tędy trzeba wyjść. Ja myślę, że widzowie muszą nam pomóc, pisząc komentarze, co my mamy w tej sytuacji zrobić.
Tak, napiszcie, w jaki sposób można znaleźć Hero... Czy jest w ogóle możliwość znalezienia Herobrine'a? Ej, czemu mnie uderzyłeś?
O, sorry, dostałem ataku dostałem.
<laughs> Bo jeżeli go nie znajdziemy, to istnieje możliwość, że ferajna spłonie i...
No ja nie wiem. Ja myślę, stary, że trzeba powiedzieć na pewno o tym chłopakom.
Tak, to trzeba każdemu powiedzieć, że coś takiego miało miejsce.
Tak. Stary.
Ojej. Co w ogóle chodzi z tym zielonym Steve'em? Czemu on zamieszkał na ferajnie? Jakby...
Ech, stary, nie wiem, to jest naprawdę dziwne, stary.
Po co mu Herobrine?
Naprawdę to jest dziwne.
A co jeżeli nikt nigdy nie mógł znaleźć Herobrine'a, bo zielony Steve go kiedyś ukrył?
No. No, na to wychodzi, stary. Skoro...
Sprawdźcie na swoim Minecrafcie, czy nie znajdziecie gdzieś Herobrine'a, słuchajcie, który będzie ze szkłem i skillofem chodził.
Ze szkłem i kilofem?
Tak, takie coś było. On chodzi i szkła podstawia i buduje różne rzeczy.
Okej, nie wiedziałem, stary.
No. Bo to jest... Nie wiem, jakie to ma... Stary, no nie wiem, co mówić.
No ja też nie wiem.
Totalnie. Jestem...
No ja jestem skołowany na maksa, stary, nie miałem jeszcze takiej sytuacji nigdy.
Nie wiem, to musimy...
Musicie nam widzowie pomóc.
Tak, musicie nam pomóc, to musimy na razie zostać, bo ja nie mam żadnego pojęcia, stary, co mam zrobić, a szkoda jest marnować czas, także napiszcie w komentarzu, jak myślicie, w jaki sposób możemy znaleźć Herobrine'a, w sensie skusić go czymś, jakby, wiecie, żeby go, nie wiem, przywołać?
No tak. No tak, dokładnie. Pułapkę na niego zrobić.
Może przywołać, stary.
Ej, bardziej. Ej, chyba przywołać, stary, tak mi się wydaje, no.
Możemy spróbować, kiedyś było takie coś, nie? Że dało się przywołać.
No, było, stary, no. Ej, co on tam robi znowu, stary?
Kto?
Co ty tu robisz?
Co? Co jest?
Stary, on nas cały czas śledzi, on to jest porąbane w ogóle.
Czyli faktycznie musimy, stary, działać, mi się wydaje.
A, no nie mamy czasu, stary, nie mamy czasu.
Nie ma czasu do stracenia, na to wychodzi. Dobra, słuchajcie, piszcie w komentarzach, co myślicie w ogóle o tym, jak możemy przywołać Herobrine'a. Najlepiej musimy go przywołać tam, w domku, gdzie byliśmy.
No, wydaje mi się, stary, że tam w klatce.
Od razu, żeby go uwięzić z powrotem. Tak mi się wydaje.
No, tak mi się też wydaje.
Uff. Jest źle. Jest bardzo źle, bym nawet powiedział.
No jest strasznie, stary, ja mam dreszcze.
W każdym razie bardzo wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że subskrybujecie kanał, żebyście na bieżąco, żebyście nie przegapili tego, co dzieje się dalej na Ferajnie. Zostawiacie łapeczki, wpadajcie do MWK, bo tam też dzieją się różne dziwne historie tutaj na Ferajnie.
Dokładnie. No.
Także trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia.
Cześć.
Siemanko, cześć. Pa, pa.